Cześć, z tego filmu dowiesz się, czym są agenci A I na blockchainie, jak one dokładnie działają pod maską. Poznasz trzy modele, które aktualnie istnieją na rynku i dowiesz się, co to tak naprawdę oznacza i jak to może wyglądać w przyszłości. Zaczynajmy. Pierwsza kwestia, jaką należy sobie rozważyć, to jaka jest różnica pomiędzy modelem a agentem, dlatego że bardzo często ludzie używają obu tych terminów zamiennie i nie do końca rozumieją różnicę. Więc model to jest taki pojedynczy byt, tak jak znany nam ChatGPT lub inne modele typu Grok od platformy X. Agent za to wykorzystuje model i składa się również z innych mechanizmów. Jeżeli chodzi o bazowego agenta, to jest to zawsze jakiś trigger, czyli coś, co wyzwala ten model i jakaś akcja, która jest podjęta na podstawie tego, co ten model wygenerował. Spójrzmy sobie, jak to wygląda konkretnie dla modelu, dlatego że jest to podstawowy klocek, z którego zbudowani są agenci. Więc jeżeli chodzi o model, tu nie ma żadnego znaczenia, jaki to jest model. To może być ChatGPT, to może być Llama, to może być ostatnio popularny DeepSeek. Tutaj w przypadku agentów te modele możemy sobie wymieniać, jak nam się podoba, w zależności od użycia. Jeżeli chodzi o sam model, to po lewej stronie wyróżniłem przykładowe typy danych, jakie mo- możemy mu podać na wejście. W wypadku agentów na blockchainie takie najbardziej popularne to jest tekst, kod i dane, które są w jakiś sposób ustrukturyzowane, na przykład C S V albo format JSON. I to jest wejście dla modelu. Jeżeli chodzi o wyjście, to na wyjściu mamy dokładnie to samo. Możemy dostać tekst, kod lub dane. I dlaczego to jest takie istotne, żeby to wyróżnić? Dlatego, że model sam w sobie nie wykonuje żadnych akcji. On potrzebuje do tego dodatkowego środowiska uruchomieniowego, które jest w stanie wziąć od niego ten output, czyli to, co jest na wyjściu i w jakiś sposób to dalej przeprocesować. I to jest ta główna różnica pomiędzy modelem a agentem. Jak sobie spojrzymy na takie teraz najbardziej popularne typy agentów w przestrzeni blockchain, no to pierwsze, co rzuca się na myśl, to są oczywiście agenci na Twitterze, którzy właśnie bazują na tym podstawowym schemacie, czyli mają jakiś wyzwalacz, jakiś trigger, przechodzi to przez model typu ChatGPT i jest podejmowana akcja. W tym wypadku jest to post na platformie X. Co jest ich wyzwalaczem i z jakiego modelu korzystają, bardzo często jest to niewiadome. Dodatkowo, jak widzimy tą adnotację automated, to pojawia się tu problem, dlatego że z jednej strony ona nam mówi o tym, że konto jest podpięte poprzez A P I i posty, które się pojawiają, mogą się pojawiać dlatego, że jest to zautomatyzowane przez zewnętrzny program, ale to nie znaczy, że nie może za tym siedzieć człowiek i po prostu wrzucać treści, bo nadal ta adnotacja automated będzie tam pokazywana.
Tutaj widzimy przykład kodu z jednego z frameworków do tworzenia agentów i tak jak widzimy, sam agent między innymi składa się z modelu, ale też z różnego rodzaju innych mechanizmów. Także, tak jak wspominałem, model to może być model od OpenAI, w tym wypadku przykład G P T o jeden, od różnych dostawców również jak najbardziej, więc ostatecznie pod maską w kodzie to jest nic innego jak tylko zmiana modelu. Oczywiście musimy mieć do niego dostęp na przykład poprzez A P I. Dodatkowo agent może posiadać pamięć i jest to pamięć w tym wypadku, w tym kontekście krótkotrwała, czyli na czas sesji. Jeżeli chcemy, żeby taki model miał długą pamięć, czyli pamiętał coś, co się działo wcześniej, nie tylko podczas uruchomienia, no to możemy mu dostarczyć tak zwany storage, czyli po prostu miejsce, gdzie przechowuje to, tą swoją pamięć dłużej. Możemy również dostarczyć takiemu agentowi wiedzę, czyli knowledge w tym wypadku. I ta wiedza może być przekazywana w różnym formacie danych, czyli jeżeli chcemy mieć agenta opartego o blockchain, który jest w stanie nam analizować jakiś projekt, czy analizować to, co się dzieje aktualnie na rynku, możemy doprowadzić mu dane na przykład odnośnie projektów, odnośnie ich tokenomii, odnośnie też historycznych cen, żeby był w stanie do czegoś się odnieść. I na koniec takiemu agentowi możemy podać różnego rodzaju narzędzia. I to jest to, o czym wspominałem, czyli model sam w sobie nie jest w stanie nic zrobić. Musi być zawarty w agencie, żeby ten agent wziął to, co było na wyjściu modelu i użył jakiegoś narzędzia, żeby coś z tą informacją zrobić. W poprzednim przypadku widzieliśmy na przykład umiejętność postowania na platformie X. To może być oczywiście też dodatkowe umiejętności wyszukiwania w internecie. To może być też połączenie z innymi agentami, żeby od nich pozyskać wiedzę potrzebną na przeprowadzenie swojego procesu. Kolejna sprawa. Czym się różni bot od agenta? Dlatego, że do tej pory w świecie blockchain oczywiście mieliśmy i mamy bardzo dużo botów, no ale czym one różnią się od agentów? Dlaczego jest taki przełom? W najprostszym schemacie, jak możemy sobie na to spojrzeć, to bot od agenta różni się tym, że w przypadku agenta między tym triggerem i końcową akcją jest model. Najczęściej jest to model L L M, czyli modele językowe, które ostatnio powstają jak grzyby po deszczu. Jeżeli chodzi o bota, no to nie, nie używamy tego modelu L L M, ale używamy zwykłego kodu, klasycznego kodu, który jest z góry zaprogramowany do podejmowania konkretnych akcji. Co to oznacza? Jeżeli mielibyśmy sprowadzić różnicę tylko i wyłącznie do jednej charakterystyki, to byłby to fakt, że bot jest deterministyczny, a agent jest kontekstowy. Co to oznacza? To oznacza, że bot działa w taki sposób, że za każdym razem zwróci nam dokładnie taki sam wynik, podejmie dokładnie taką samą akcję, jeżeli za każdym razem na jego wejście podamy mu dokładnie te same informacje.
Gdzie agent działa kontekstowo, to znaczy możemy mu podawać za każdym razem dokładnie te same informacje, ale z racji tego chociażby, że ma zaktualizowaną wiedzę, że ma pamięć, że ma informacje o tym, co aktualnie się dzieje innego w jego kontekście, on jest w stanie podjąć inną decyzję. I to jest tutaj bardzo istotne rozróżnienie. Oczywiście musimy wziąć też pod uwagę fakt, że te definicje na siebie się nakładają, dlatego że mogą być bardziej zaawansowane boty, na przykład z wykorzystaniem modeli machine learningu czy reinforcement learningu, którym jest już bliżej tym agentom, więc ten podział nigdy nie będzie taki klarowny, ale jeżeli mielibyśmy postarać się to podzielić na te dwie kategorie, no to właśnie zrobiłbym to w taki sposób. No i teraz, w jaki sposób dokładnie działa agent na blockchainie? Taki schemat bazowy, który moglibyśmy sobie wyróżnić, wygląda następująco. Przede wszystkim to, co musicie wiedzieć, to fakt, że agent, reprezentowany tutaj przez tą zieloną ramkę, działa zawsze off-chain. Agent jest zawsze programem komputerowym, który jest uruchamiany na normalnych, standardowych serwerach i nie jest uruchamiany na blockchainie. Agent nie jest żadnym smart kontraktem. Okay? No i tak jak wspomnieliśmy wcześniej, mamy jakiś trigger, używa jakiegoś modelu i podejmuje jakąś akcję. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób ten agent ma coś wspólnego z blockchainem, no to ma wspólnego z blockchainem to, że ten agent ma swój unikalny adres na sieci blockchain, który jest jednocześnie oczywiście też jego portfelem. I to jest ten główny schemat bazowy, który jest bardzo istotny, dlatego że wtedy nasz agent może identyfikować się unikalnym adresem, co już go czyni unikalnym w kontekście, powiedzmy, ekosystemu różnego rodzaju agentów i za każdym razem, jak jest uruchomiany, on cały czas ma tą swoją pamięć gdzieś na normalnym serwerze na przykład, jeżeli mu na to pozwoliliśmy, plus cały czas identyfikuje się jednym i tym samym adresem, gdzie dzięki niemu może wykonywać operacje na sieci blockchain, na przykład transferowania środków. I dzięki temu, że ma ten adres, wszystkie operacje, jakie wykona na sieci blockchain, są oczywiście na niej zapisywane, więc mamy cały rejestr tego, co ten agent dokładnie zrobił. Dla przykładu, jeden z takich fajniejszych przypadków użycia agentów, który już teraz istnieje i w mojej ocenie może wnieść najwięcej rewolucji, to jest przykład, w którym wykorzystujemy prompt do tego, żeby wykonywać różnego rodzaju operacje na blockchainie. W tym wypadku możemy na przykład wpisać, nieważne w jakim języku, kup jeden E T H, czyli kup jedno Ethereum. Agent zostanie striggerowany przez tego prompta Wrzuci to do modelu oczywiście, który rozpozna nasz prompt i zamieni go na odpowiednie akcje, odzwierciedlające akcje na blockchainie. No i te akcje zostaną podjęte, dlatego że agent jest podpięty do blockchaina i jest w stanie wykonywać różnego rodzaju akcje, wchodząc w interakcję z różnymi smart kontraktami. Czyli jeżeli powiedzielibyśmy kup jeden E T H, no to wtedy akcją byłby na przykład swap na zdecentralizowanej giełdzie. I to już działa, to już jest jak najbardziej możliwe do zrealizowania. Dlaczego uważam, że to jest najciekawszy use case i bardzo przyszłościowy? Dlatego, że wyobraźcie sobie, szczególnie osoby, które już mają doświadczenie w świecie kryptowalut, że zamiast tego problematycznego zakładania różnego rodzaju portfeli, podpisywania różnego rodzaju transakcji i nie zawsze dobrze działającego dodatku do przeglądarki czy nawet aplikacji mobilnej, operujecie swoim portfelem za pomocą promptów. Według mnie to pomoże bardzo też w adopcji samych kryptowalut i świata blockchain, kiedy ludzie po prostu za pomocą promptów będą w stanie w tym świecie uczestniczyć. I tutaj mamy przykładowe akcje. To, co widzicie, to są przykładowe akcje z jednego z możliwych frameworków do pisania agentów na blockchainie. Jest to Agent Kit od Coinbase'a, czyli od giełdy kryptowalut z Ameryki. I macie tutaj wypisane przykładowe akcje. Między innymi są to możliwe do wykonania akcje, które wdrażają nam nasze tokeny, tak jak widzimy z Deploy N F T, Deploy Token. Możemy oczywiście odczytywać informacje o naszym, o naszym stanie portfela. Możemy też jak najbardziej wykonywać różnego rodzaju trade'y, transferowanie środków i nawet brać udział w pulach pożyczkowych. Także to już są bardzo zaawansowane case'y. Co więcej, można też dopisywać własne, więc tutaj naprawdę dzięki temu, że mamy zbiór różnego rodzaju bibliotek, możemy już bardzo daleko zajść z tym wszystkim, jeżeli chodzi o możliwości agentów. W internecie powstały różnego rodzaju indeksy tak zwanych A I agentów, które pokazują, ile ich aktualnie jest. W tym wypadku są już ich tysiące i jedną z głównych metryk, którą ludzie się kierują w ocenie tych agentów, jest tak zwany mindshare, czyli mówiąc w skrócie, jak dużo się o nich mówi w social mediach, co niespecjalnie ma coś wspólnego z tym, co one realnie robią i jak są dobre w tym, co robią. I dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich działa w następujący sposób. Ten tak zwany agent, czyli w tym wypadku bardzo często są to te profile twitterowe, jak pokazywałem wcześniej. Nie do końca wiemy, jaki mają trigger, nie do końca wiemy, z jakiego modelu korzystają. Bardzo często nie są ich źródła kodu otwarte.
I główną akcją, jaką podejmują, to są albo posty na Twitterze, czy na platformie X, czy na przykład na komunikatorze Telegram. I to jest tyle. To, co mają wspólnego z blockchainem, to jest tylko fakt, że posiadają token. Nie posiadają swojego unikalnego adresu, który jest połączony z agentem, który może wykonywać operacje na blockchainie. One tylko i wyłącznie nawet nie posiadają, tylko istnieje token, który jest z nimi pośrednio powiązany poprzez fakt po prostu narracji, że ten token odzwierciedla danego agenta, który realnie jest agentem off-chainowym. Więc ostatecznie nazwałbym to stokenizowanym botem twitterowym niż tak naprawdę agentem A I. Trzeba tu wspomnieć o tym, że coraz częściej, szczególnie te projekty, które wybiły się na fazie spekulacji, poza tym tokenem zaczynają opracowywać różnego rodzaju produkty, do których umożliwiają dostęp właśnie poprzez ten swój token. Więc robią tak zwany token gated access. To jest oczywiście próba dodania jakiejś realnej użyteczności do tego tokena. Dokąd to nas zabierze, no to jeszcze zobaczymy. I to był drugi model, najczęściej występujący aktualnie na blockchainie. A teraz rozważmy sobie model numer trzy. Przypomnijmy sobie schemat bazowy w najprostszej formie, czyli mamy agenta, który jest zawsze off-chain i jest połączony z adresem na blockchainie, dzięki czemu może wykonywać tam operacje. Teraz jest bardzo popularny projekt, który wcześniej nazywał się A I szesnaście Z, teraz nazywa się Eliza O S, który poza tym, że też jest frameworkiem do pisania agentów, ale też jest agentem, który specjalizuje się w tym, że wykonuje różnego rodzaju strategie tradingowe fundowane przez zdecentralizowaną autonomiczną organizację. I teraz jak to dokładnie działa? Przede wszystkim właśnie pierwsze pytanie zawsze brzmi, ok, skąd taki agent ma środki, żeby w ogóle operować? Można do tego podchodzić różnie. Można go na przykład oczywiście zasilać ze swojego konta na giełdzie scentralizowanej i takie podejście ma między innymi Coinbase i już jest to możliwe w Ameryce, żeby za pomocą jednej linijki kodu fundować takiego agenta ze swojego konta na Coinbase. Jest też podejście właśnie między innymi takie, jak przedstawia Eliza O S, czyli możliwość finansowania takiego agenta za pomocą DAO, czyli zdecentralizowanej autonomicznej organizacji, gdzie to DAO wysyła swoje środki, ludzie dołączają po prostu do tej organizacji i wysyłają swoje środki na chainie, w ten sposób finansując portfel tego agenta. Dlaczego to robią? No dlatego, że ideą tego agenta jest zarabianie pieniędzy i liczą po prostu na zysk z tej operacji. Druga sprawa Jak ten agent teraz działa? Więc skupmy się po kolei. Pierwszy punkt. To, co jest interesujące, to fakt, że przypominam, agent zawsze musi mieć jakiś trigger, musi mieć jakiś wyzwalacz. Oczywiście tym wyzwalaczem mogą być na przykład jakieś procesy ustawione, które się odpalają co dany czas, ale jak najbardziej mogą to też być procesy w postaci wiadomości, czy to promptów, czy jak w tym wypadku jest to prywatny kanał na Telegramie. I ludzie, którzy są posiadaczami tokena Eliza O S, mają odpowiednią jego ilość, mają dostęp do tego prywatnego kanału. No i dlaczego oni w ogóle mają do niego dostęp i o co tu chodzi? Działa to w taki sposób, że za pomocą tego kanału ci ludzie wysyłają pomysły, informacje i strategie dla tego agenta, w co ma zainwestować, jak ma zainwestować. Starają się go wręcz przekonać, tak? No i ten model te informacje bierze właśnie jako input, tak jak Wam wspominałem, tekst jest inputem dla modelu. No i w jakiś sposób na podstawie tych informacji od różnych ludzi on musi podjąć akcję, czyli musi coś z tego wywnioskować, czy w ogóle będzie to robił, a jeżeli tak, to jak. No i później właśnie na podstawie tego podjąć akcję, czy kupuje, czy sprzedaje. Ok? W jaki sposób on tą decyzję podejmuje? Jest taki koncept jak Marketplace of Trust, czyli de facto rynek zaufania. Jest white paper na ten temat, jednak w bardzo dużym skrócie powiedzmy sobie, że działa to na zasadzie prostego rankingu, czyli ludzie, którzy mają dostęp do tego Telegrama, są w rankingu, który jest układany na podstawie tego, czy dana osoba po prostu dała dobrą informację, na której agent zarobił, tak zwana dobra alfa. Jeżeli dał dobrą informację, no to ma po prostu wyższe miejsce w rankingu. Jeżeli za każdym razem na przykład się mylił, to ma coraz gorsze miejsce w rankingu. I w ten sposób widzimy fajny przykład wykorzystania pamięci i uczenia się agentów na podstawie tego, że wiedzą, komu mogą bardziej ufać, powiedzmy to, albo gdzie jest większe prawdopodobieństwo tego, że ktoś, jeżeli daje daną informację, to można na tej podstawie wykonać jakąś akcję. To odzwierciedla przykład też relacji międzyludzkich, czyli przykładowo, jeżeli macie znajomego, który wam dziesięć razy z rzędu polecał coś zrobić i za każdym razem okazało się, że to była dobra rada, na przykład na rynku, no to jesteśmy o wiele bardziej chętni, żeby przyjąć od niego kolejną radę i wykonać tą akcję, niż od znajomego, który dziesięć razy z rzędu się mylił. Więc to jest takie bardzo fajne odzwierciedlenie dynamiki międzyludzkiej. No i jeżeli już będzie przekonany i w jakimś stopniu, to podejmuje akcję, na przykład kup, sprzedaj, tak? I to wszystko się później aktualizuje. No i trzeci punkt, ok, ale nadal w jakim, w jaki sposób dokładnie ten model tą decyzję podejmuje?
I teraz, jeżeli chodzi o oczekiwania, to to jest cytat z, ze strony internetowej Eliza O S, gdzie piszą: posiadacze tokenów DAO powyżej określonego progu mają dostęp do interakcji z nimi, przedstawiania pomysłów i próby wpływania na ich decyzje inwestycyjne. Decydują, w jakim stopniu ufać radom inwestycyjnym ludzi na podstawie wirtualnego rynku zaufania. Czyli to, co powiedziałem. Ale w realiach, jak sobie spojrzymy w kod, bo kod tego projektu jest otwarty, no to u góry widzimy po prostu odpowiedź samego modelu, tak? Czyli on dostaje właśnie kontekst, w runtime mamy informację o tym, jaki to jest między innymi model, jaki typ modelu, no i mamy informację on conviction, czyli z angielskiego przekonanie. Okay? Jest to stała przekonanie, która jest niczym innym jak po prostu zwykłym słowem, dla programistów stringiem. I widzimy tutaj poniżej, że w sposób, w jaki podejmuje akcję na podstawie odpowiedzi, to jest po prostu porównanie, czy przekonanie jest niskie, średnie czy wysokie i w zależności od tego case'u mamy nawet już z góry ustaloną ilość czego ile kupuje, tak? Więc jest to, jest to dosyć zabawny przykład. Tutaj oczywiście może być tak, że była to jedna z pierwszych wersji i już to zostało zmienione, aczkolwiek pokazuję ten przykład dlatego, że warto mieć na uwadze, że mogą być ogromne różnice pomiędzy tym, co jest napisane na stronach marketingowych, a pomiędzy tym, co realnie jest w kodzie. Także można powiedzieć, że jesteśmy ciągle wcześnie, jeżeli chodzi o development agentów, ale tak zupełnie na poważnie istnieje już bardzo dużo narzędzi. Jeżeli macie informacje o tym w ogóle, jak działają same boty na różnego rodzaju chainach, boty Maximal Extractable Value, czy między innymi flash loany, no to my jako ludzie już jeszcze przed erą agentów mieliśmy bardzo małe szanse, żeby cokolwiek zdziałać, działając manualnie, a do opcji typu flash loans w ogóle nie mamy dostępu, bo to już można robić tylko i wyłącznie programistycznie. Więc aktualnie istnieją różnego rodzaju frameworki, które już pozwalają nam robić naprawdę bardzo zaawansowane rzeczy, jeżeli chodzi o agentów. Między innymi mamy Elizę, która właśnie pozwala, która jest frameworkiem dla agentów opartych o blockchain Solana. Mamy AgentKit, który jest frameworkiem dla pisania agentów też opartych o blockchain na blockchainie Base, czyli warstwie trzeciej opartej o Optimism. Mamy Fidata, który jest takim ogólnym frameworkiem do pisania agentów bardzo fajnym. On nie jest połączonym z blockchainem, ale jest to ciekawa alternatywa, jeżeli chcielibyśmy zrobić jakąś dedykowaną integrację z chainem, do którego nie mamy dedykowanego frameworka do agentów A I. Mamy Fetch A I, który jest de facto samym sobie ekosystemem, takim zamkniętym, powiedzmy, gdzie możemy też tworzyć różnego rodzaju agentów, agentów i ekonomię pomiędzy nimi. I mamy LangChain, z którego właśnie między innymi możemy korzystać po prostu z różnego rodzaju modeli na rzecz naszych agentów. Jest tego jeszcze oczywiście więcej. Tu są wymienione przykłady takie w mojej ocenie najciekawsze. Także nie pozostaje nic innego, jak uczyć się tych narzędzi i pisać różnego rodzaju agenty na ich podstawie. My między innymi to robimy w związku z tym, jaki my mamy profil działalności. Mamy platformę, która zajmuje się różnego rodzaju symulacjami, predykcją cen. Tam między innymi są wdrożone agenty i piszemy również coraz to nowsze agenty, które są oparte o blockchain, żeby na podstawie tych predykcji wykonywać różnego rodzaju symulacje. Także zachęcam Was do zapoznania się w ogóle z tematem agentów A I, a jeżeli chcielibyście się nauczyć więcej na ten temat, to my uczymy tego typu rzeczy na naszej akademii, także możecie sobie zobaczyć Akademia Tokenomia Pro. Mamy kurs A I Agents plus Blockchain, dokładnie praktyczna nauka tego, w jaki sposób takie agenty pisać. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. Oraz my jako Tokenomia Pro, czyli nasz blockchain consulting i development, możemy też takie agenty dla Ciebie napisać do Twojego projektu. Także jeżeli chcesz się nauczyć, to masz opcję Akademii, a jeżeli chcesz nam zlecić do swojego projektu, to odezwij się do nas i chętnie porozmawiamy. To tyle na dzisiaj i jeżeli macie jakieś fajne inne informacje o różnego rodzaju narzędziach do agentów czy przykłady ciekawych agentów, dajcie znać w komentarzach. Hej!